Yo many, z tej strony Zervu. Dzisiaj trochę dłuższy odcinek, więc oglądajcie do końca, bo było zabawnie. Zostawcie suba na kanale i łapkę oraz komentarz dla zasięgu tam na dole. I klasycznie trzysta łapek w górę to kolejny film dla was. Miłego oglądania. Nara. Ale jest ch**, mam białego skina do broni, białe niebo, białą ziemię, k***a, wszystko jest białe.
No jest jeden jedzie.
No.
Do, dobrze ci poszło, dobrze ci poszło.
Siema chłopaki, poddajcie się.
Okej. Okay. Chyba działa.
Leży kiera, leży kiera, k***a, leży kiera, przysięgam! A, szkoda gadać. Ty, żuk byłby lepszy, bo w tył nie dostaniemy. Ale żuk nie ma bagaja chyba, nie?
To a to- A to chłop tam siedzi ogólnie.
Może mieć bagaja.
O ku... Ja pierdolę, nie było tematu.
Ale jest tu bagaj.
Jest?
Ty, chodź, chodź, wymienimy.
To się zamień furą, zamień się furą.
Dawaj.
Ale to jest dwuosobowy, trzyosobowy.
No i git.
No i tyle nam potrzeba.
A to bierzcie.
Wystarczy.
Faktury.
Słucham?
Nie, nie rób tuningu po prostu.
Czemu?
Ale przed chwilą gadaliście, że tylko kierowca mam jeszcze kierowca ściągnął.
Spokojnie, ja porozmawiam z Sebą, rób, rób.
Dobrze.
Seba,
Zostawiasz mnie.
Seba, ale posłuchaj mnie. Seba,
Nie bierzesz mnie na łapy, stary, jeszcze raz, naprawdę, nie, nie będę mówił.
Pięć, osiem.
Seba. Posłuchaj mnie, Seba.
Puszczasz mnie w tym momencie.
Bezwodnienie obywatelskie.
Dobra, dobra, ale ja mu nic nie zrobię, Seba.
Ja się czuję zagrożony w takim momencie.
Ale Seba, posłuchaj mnie, Seba.
Puszczasz mnie w tym momencie. Puszczasz mnie,
No, Seba, ale ja ci nic nie robię, Seba, ja cię puszczę.
ale ja się czuję zagrożony, puszczasz mnie.
Dobra, już po robocie, nara.
Dobra, siemano Seba, dzięki za info.
To oni, to oni, to oni.
To bludsi, to to... O k***a, tu ekipa sportowa.
O kurwa, wjeżdżamy.
A to ci, ja już wiem kto to to wowódki.
Dwóch się
To, to nie wowódki?
O, drugi na tylnym wziął.
Ale afera, ale afera.
Podał was auta. Na szpitalu ich poddali? Dobrze słyszałem?
Na szpitalu was poddali? O k***a, jest afera.
O kurwa,
O. Podaj się.
Nie, nie poddajemy na środku, by the way.
Tak, tak, tak. Kiera. No, k***a, afera.
Ła.
Poddaj się. Wysiadaj z auta. Się k***a, poddać nie umiesz?
Za nami.
Nic nie widzę, naćpałem się.
Jazda kurwa.
Ja ale tak musiało być, tak musiało być, los tak chciał.
Dobra, daj mu wsiąść do przodu.
Nie.
Przesiądziemy się, dzieciaku chory, no.
No ale po co ci to?
Jak po co? Bo puszczę, bo do tego mam tą chorobę lokomocyjną, muszę widzieć, co się dzieje przede mną, jak jadę. A zza fotelika nie widzę tutaj malutkiego tam z tyłu.
Ja
Weź, bo ci się zażygam w aucie na fioletowo. Bo ci ja piłem wojanki. No.
Ja.
To ich siekać dawajcie, no.
No to dawaj.
Jakiegoś. To są typy od nich?
Poddaj się.
I nic nie zabiliśmy z entry.
Jednego zabiłem?
Jeden leży, jeden.
Leży jeden ode mnie.
Ona przez ścianę dostał.
Leży drugi, drugi, leży drugi.
Za tym domkiem obrzyganym jest. Ej, ziomek, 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 ziomek! Aj, k***a, się dałeś, ale się dałeś, co? Ale bejcik podleciał, ty chyba, chyba all.
Poddajcie mi, chcę, będziemy objeżdżali tutaj. Bo jeszcze sport jeździ za nami jak coś.
Poda się, poda się.
Podali nas. Kur... Antek wyskoczył jeden na pięć. Oj, chuj, mamy dacha.
Nie.
Jeden leży?
Ale k***a, ten żuk nam życie uratował.
No
K***a, wyskakuj, wyskakuj! My spiemy. Misiuta, sam zostałem tutaj, pomóżcie. Pięciu na mnie.
My już biegniemy
Leży jeden, leży, leży. Drugi.
Dawaj, dawaj, gram czas, trafić nie mogą, gram czas na...
Trzeci.
Leży, ale ogarniają! Nie mogli mnie trafić, chłopie! Ta, od kiedy nie można tego mieć?
No, od
Dobra, no po prostu wyślij to tam i tyle.
No to weź wyślij, jak mam coś nielegalnego.
Dobra.
Ziomeczek już się spłakał. Chłopaki, lecę! Ja chyba lecę, chyba lecę!
Witam mamacita.
Cześć maleńka, Zabieram cię na randkę, maleńka.
Mordy. No nie, no zostaw, kurwa.
A, ej, co ty robisz? Co ty robisz, przyjaciółko moja?
Ach, proszę was.
No wsiadaj, maleńka. Maleńka, no wsiadaj.
Maleńka, dobra, chodź podwiozę cię pod ten sklep.
Już swój skur... Otworzę swoje.
Ty sobie otworzysz swoje? Ty tu pracujesz?
My temu chłopu powiedzieliśmy już, <laughs> że te...
Cześć maleńka, zostaliśmy razem.
Gdzie ty?
No nie, no wyjdź no kur...
Mam ją, będziemy ją mać we trzech.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Dymać, spróbuj.
Jezus, nie spinaj się tak lala, pożartować sobie nie można. Pod sklepem ją odwożę, bo pospinana jak stare gacie.
No, na pewno, mhm, mhm.
Aha, aha, tak, jęcz mi do ucha, proszę.
No.
O, wiem, że to lubisz. Oho.
Dobra, Kasti, idź już.
Oho, wiem, że to lubisz. Ale masz bimbały, ale bym tam p***nął helikopter maleńka. Jezus, ale ty mnie jarasz.
No, no. No, na pewno.
Prze, przeli- e, dobra, żartowałem, żartowałem.
Tego
To twoja dupa?
O, mam też broń.
O, to, ale to twoja... A, to twoja dupa?
Tak.
Powiedziała, że woli być ze mną.
Mhm.
Gadasz.
Ła. Powiedziała, że woli mnie. Co ty k***a, se myślisz, chłopie?
No kurwa, dobra, nie róbcie burdy, no.
Spokój, będzie interwencja.
Interwencja.
Interweniuj! Interweniuj, Antek! Interweniuj!
Ej, ty śmieciu!
Zap... jej spały! <laughs> Zap... jej spały!
Tak, od razu człowieku, noga poszła. Bandyci, kobiety se nami w aucie, kobiety.
Gdzieś to wygląda jakby auto.
Nie są kobiety.
Ej, poddaj się.
Poddaj się.
Leży giera.
Metę
Leży
Tam już nikogo nie ma przecież.
A czemu wy bez poddania?
Poddaliśmy.
Ej, chłopaki.
Poddaliśmy, poddaliśmy, ale bez...
Wysiadają, wysiadają.
O, wysiedli.
To ten sam fit.
Pruje.
Słychać, na gówno, ty kurwa.
Nie widzę ich jak coś
Gdzie ty k***a, do szefa czarka?
Strzela coś jeszcze.
Jeszcze no. Y, za tym! Za metą.
A, widzę.
Ja nie widzę, ale kwiczę.
Dwóch, na mecie dwóch.
Ja nie mam biegania.
Leży drugi.
Na mecie dwóch.
Pomagam ci, Czarek, cofnij, cofnij tutaj. Na konter...
Leży z kontenera.
Jeszcze jeden za. Ja nie mam mety.
O, Cała Polska krzyczy dziś! Jebać PiS, jebać PiS. A, gruba coś tam umiesz! Tylko niech na mnie nie siada, bo mi miednicę złamie. Ej, wariaty! Który wali na nią spuchę?
Na pewno nie ty.
No ja to bym nie chciał, bo by mi miednicę złamała. Brzmi na taką, co by mi złamała.
Na M dwa tam jechali ci niebiescy.
Siema k***, świry! A oni czekali, zamianę pozycji chcieli zrobić, tak?
Jedź na M dwa, na M dwa ktoś jechał.
Cwaniaki.
Po co?
No ale my tu.
No dobra, to my tu.
Mamy przed sobą ofiary.
A oni nie chcą z nami spie...
To rzeczywiście ktoś jest.
To auto tak bardzo nie jeździ, że mnie chuj strzeli zaraz, no. Kupiłeś takiego złoma, Antek.
No, bez Tuna lepiej jeździło.
No serio, ja mam wrażenie, że bez Tuna lepiej. No.
Co wy, chłopy?
No, nie ma gruba! Ja ale dawno cię nie widziałem!
Ej, co wy uciekacie z bitki od nich?
Ej, bo teraz to ci nie odpuszczę. Weże, przytul się do mnie, proszę. No weź, stoimy jak struna, nie uciekaj!
Zatrzymaj się, pedober.
Zatrzymaj się, bo będę zmuszony k***, strzelać.
Już się zatrzymali.
Będę zmuszony strzelać, ostrzegam!
Ale oni się przed chwilą strzelali z tamtymi.
Ale już strzelają.
A, jeden leży rzeczywiście u nich chyba.
Błagam cię, co to...
Kurwa. Co za pi...
Eee, k***a, mam czterdzieści lat i k***, emeryturę, k***, przepraszam.
Zwierzęta.
Gruba.
Twoja stara była.
Ty, ja, ty, ja już wiem, ty podkładałeś głos do tej kur... łysej do łysej, do łysej z blok, blok ekipy głos podkładałaś.
Stara była. Zwierzęta.
Nie, nie mam czasu. Yy, o, piwo muszę dopić.
Łysa, weże coś powiedz. No łysa, weże.
Halo.
Ej, ja wam mówię, no posłuchajcie, to jest ta z blok ekipy.
Ale jak no?
Mówię, że poddaliśmy!
Nie wiem, do których poddaliśmy.
Ej, k***a, oni są na koksie, sp***le. Trzymajcie tu, trzymajcie tu.
Przez krzaka? Jeden bambus cały czas przy moście, lewa strona.
Bom, bambus roz... jest jeden, kurwa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, przy moście, pod sam, przy samym moście.
Leży jeden z zamostu.
Biegnę, wracam, wracam do wąwozu, kurwa.
Ej, z wąwozu do mnie na p***, jak to pilnujecie?
Bo ja jestem daleko w wąwozie.
Mefę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Mefę, przy samym mefie.
No, przy mefie, no, ja się z nim... O, dostałem.
Dziadziuś coś na tej trzeciej. Leży trzeci,
O, ode mnie też trzech. Ale żeśmy to zagrali.
My żukiem na moście jesteśmy.
No, my za wami.
Oni wszyscy bieg, biegną do was, biegną do was, biegną do was.
O kur... Nie. Wywalił go, wywalił go, wywalił go. Dawaj, wysiadaj.
Olo za chłopa, strzelamy się górka. Olo na
A coś zrobił?
plecy. No, wszędzie są.
Leży jeden.
Ja do sklepu, ja do sklepu.
Przy sklepie, przy sklepie.
Dobra, my się kitramy w sklepie. Sramy pod siebie, wariacie.
No
No to ty, no to ty wejdź do niego, k***a, proste, to ty...
Duela po męsku.
No.
Ty, ale głos się łamie.
Na duela, na sześć osób, na duela jak coś.
No to się chowa dalej jak to na right kicku, ty
Coś, bo to jest, działa ten right kick tutaj, nie?
No git, to kur... w tym sklepie w interiorze jak wszystkie tą...
Będę siedział w interiorze, boli cię to, co?
Ja
Dobra, poddamy się, chłopaki.
Ja radiuję, ty.
Wychodzą.
Aha.
No i znowu
Daj mi grać.
Oj, oj, karamba!
Siemano, ty co tam?
Się chłopaki nie popisali chyba, co? Daj mi grać, daj mi grać!
Stoisz jak ciata na tym right kicku.
Boli cię to.
Wszystkie tą pi...
Zabolało go to, że przegrał jeden na trzy.
Elo mordy.
Elo mordy, poddaj się.
Nieśmiertelne.
Nikt nie trafił.
Dostał.
Oni
Ty, po lewo, po lewo na górki Wjeżdżają.
O, auto znikło! Ro
Góra znikła, na górki już wjeżdżają jak
Prawo biegam, prawo górka dajcie.
No chodźcie tu na górkę, tu, tu, tu.
Po pustej.
Tu jest sześciu chłopa, nie żyje.
Chłop mi z pierwszy pierwszą dał, znaczy pustą.
Leży jeden, leży jeden, pomóżcie mi, sześciu chłopa na mnie.
Biegniemy, biegniemy.
Na reblu, na reblu wszystko. Leży drugi na reblu.
Jeden rabl.
Pod nami!
Jeden góra.
Leży, leży, leży i plecy. Leży, leży plecy.
Jeszcze, chyba.
Ode mnie czterech, ilu? Ode mnie czterech. Ej, jeszcze!
Ja jednego.
Nie. To były to, to, to chyba.
O, właśnie.
Nie, nie wiem, w sumie.
Nie, mi też się wydaje, że... No oczywiście, to ten łysy najwięcej szczekał. Wszystko im umaj, mnie k***ie do karty Sims je.
Podniosę ci to?
Bo oglądaliście, kiedy, ko- oglądaliście kiedyś Bad Boya, to ja ich otoczyłem, a nie oni mnie.
O, co wy chcecie?
Poddaj się. O ła, k***a, lokal mi roz...
Czy nie przypadkiem jednego? Chuj, no już.
Takie płaszczane sodu to są.
Biegniemy.
I znowu na tych górkach.
Dobra, wszyscy?
Kucają te randomy.
Ej, nie mów do niego tak brzydko.
Przepraszam.
No ale na mi telefon zabierasz.
Oj, ale
O, no a za to to ci go nie oddam.
To cię je.
No, to mnie je. Plecy, plecy fioletowi!
Plecy, plecy, plecy dwóch.
Plecy fioletowi, czterech, czterech, czterech!
Ta czwórka, czwórka.
Ja obierzam, ja obierzam.
Słuchajcie, biegania nie mam, muszę sobie zlutować za.
Nie mam, nie mam biegania.
O, mm, lipa jest.
Leży jeden, leży jeden.
Leży na blisko jeden.
Jeden tu podbiega. W metę zdarzyłem mi.
Pod nami, pod nami, bo go słyszę.
Ta, ta, ta. Jeden prawo, jeden tu górka jakby.
U góry, górka jeszcze jeden. Na górce, tylko ja mam kurwa trzeci miecz.
Leży.
Dobra, nice.
U góry.
I po prawo był ostatni. Nie wiem, gdzie teraz jest.
Ta, ta, ta. Jest, jest, jest. Na daleko tam jakby.
Dobra, dobra, luz... Nie dobiegaj. A, tego na prawo zabiłeś? A, no masz go w plecy.
A, wyjebał, wyjebał się.
Dobra, nice.
Dobra, no to ale.
Zbierajcie resztę. Pokój się, ku... Ma, ma być skupienie, ku... by się była.
Bo nie wysiadli, nie wysiadli.
Daj mnie do bagaja, daj
Ja p***le, ty jesteś idiotą, oni serio ich poddali.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie, nie, nie.
To oni nas poddali.
Ale oni poddali ich, nie my ich.
Już jeden leży od nas.
Panowie, jeden.
Olo nawet nie pierdnął, już leży.
No dostał kiera od razu z bomby.
Czekaj, bo metę ciągnąłem.
No też.
Lewym nosem kur... biało mam.
Oni biegają.
Spokojnie.
Górka!
Górka! Ochlili, ochlela.
Górka wysiedli na mnie.
O kur...
Mam prawy, szereg.
Teraz
Zamykajcie ich.
Jestem. Zamykam od drugiej strony.
Leży jeden.
No pustą został trzecią.
No ku... O.
Leży, leży.
Dobra, uważajcie, będą dobiegać, będą dobiegać.
Odlotni, odlotni, odlotni.
Pisior!
Plecy, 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 P T G, P T G.
P T G, P T G.
Rzeczywiście.
Czyli jednak, czyli jednak P T G.
Dobra, ja mówię z kampera, panowie.
Dobra, ja tam żukiem podjadę. Ku...
On jest po drugiej stronie.
Ta, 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 on ma tam auto, więc uwaga. Kamper jest przy P T G.
Na mnie, na mnie, dawajcie, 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 trzymam go, trzymam go.
Dokładnie.
No, od lewej strony P T G.
Ulica, Yellow Jack ulica jeden.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Leży z P T G.
Bo nawet ja dobieg nie
Ostatni na Yellow Jacku, ostatni na Yellow Jacku. Na blisko jestem.
O, widzę.
Cały czas przy tym złomowisku chyba. Dużo.
Leży Yellow Jack, leży Yellow Jack.
E, są od tego, jakby, nie wiem jak się nazywa.
Ej, kur... jeszcze druga, druga!
Cały czas ciężarówka.
On jest kuloodporny.
Nogę.
Jeden.
Leży czwarty.
Dobra, wszyscy chyba już.
Chyba człowieku ten, ten, on ile? Czy nie?
Mnie lokalny na...
Sobie zbieram na samochód, no nie? Samochód chcę sobie kupić.
No.
Jak on go nie wyłączy, to go zastrzelę, przysięgam.
Klama, klama też jest spoko, <laughs> ale samochód też by przydał, nie ukrywam.
Streamera sobie odpal, daj mi tańczyć.
A to jest mniej więcej w tej samej cenie, więc jakiś tam...
Nie dam mu się, będę tańczył.
Ale wy wiecie, że wy z tą klamką zarobicie na to auto trzy razy szybciej.
No dobra, powiedz mi jak to wygląda właśnie z tą klamką, bo nigdy tego nie robiłem jeszcze.
no
Po prostu Dajecie nam hajs, my wam dajemy klamę i ammo i się rozchodzimy.
Dobra.
No dobra, ale chodzi mi o te napady, o co z nimi chodzi.
No po prostu robicie napad.
No napad to napad.
No, rob, robicie napad, z jubilera macie około pomiędzy dwadzieścia pięć trzydzieści koła czystej, bierzecie sobie dwóch zakładników, za jednego zakładnika wolny odjazd, za drugiego dziesięć koła i z jednego napadu macie czterdzieści koła, już się cała klamka zwraca jeszcze z zapasem.
Mhm, dobra.
Kasetki na sklep macie osiem koła.
Chcesz to ci podam, chcesz to ci podam tutaj no. W telefonie, możesz sobie zobaczyć na YouTubie, jak to wygląda. YouTube Zervu sobie wpisz i tam, tam <laughs> YouTube na YouTubie sobie, tak, na YouTubie sobie Zervu wpisz i tam zobaczysz, jak wygląda napad na jubilera.
I daj tutaj lajka pod filmem.
Tak, lajka pod filmem, komentarz, że klamkę ode mnie kupiłeś i jeszcze sama, nie?
To mi by się nie chciało, ja o czternastej to ja śpię jeszcze. Co to za R osiem?
Kolego, poddaj się. Poddaj się. Leży, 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 nie strzelaj do niego, leży.
O ty, fioletowi.
Po prawo.
Poddaj się.
Leży, leży,
O, k***a, ale motorkowi.
Leży drugi, leży.
Jeszcze może i być trochę. O, strażak sam jest, co mi na szpital wcześniej.
Gdzie wy chłopaki jeszcze? Gdzie tutaj?
Wy, y, wy, kur... jąkam się, jo, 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 jąkała.
I kurwa, o, to ci gangsterzy, nie, dobra, dwóch,
Oła. Poddaj się, ręce do góry. Leży jeden. Leży drugi, leży drugi, dwie kiery, dwie kiery, dwie kiery leżą.